Dzień siedemnasty. Królowa Nieba w Królestwie Woli Bożej opuszcza świątynię. Zaślubiny ze świętym Józefem, Boże zwierciadło, w którym powinni się przeglądać wszyscy powołani przez Boga do stanu małżeńskiego. Dusza do swojej niebieskiej mamy. Święta Mamo, dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek odczuwam potrzebę wtulenia się w ramiona swojej mamy, ażeby wola Boża, która w Tobie panuje, mogła czule zachwycić moją wolę. Niech ją całkowicie opanuje, żeby nie miała odwagi uczynić niczego, co nie jest wolą Boga. Twoje wczorajsze lekcje pozwoliły mi zrozumieć, czym jest więzienie, do którego ludzka wola wtrąca biedne stworzenie. Bardzo się obawiam, że może się ona wymknąć i ponownie zająć we mnie swoje miejsce. Dlatego zawierzam się swojej mamie, żeby mnie pilnowała, a dzięki temu będę pewna, że nieustannie żyję wolą Bożą. Lekcja Królowej Nieba. Głowa do góry, moja córko, odwagi, zaufaj swojej mamie i uczyń mocne postanowienie, że nie dopuścisz swojej woli do życia. Och, jak bardzo chciałabym usłyszeć z Twoich ust: moja mamo, moja wola się skończyła i całkowitą we mnie władzę posiada Boży fiat. Jest to broń, która zadaje nieustanną śmierć woli ludzkiej i zdobywa serce Twojej mamy oraz nakłania ją do użycia wszelkich kochających sposobów matki, aby jej córka mogła żyć w królestwie swojej mamy. Dla Ciebie będzie to słodka śmierć, która przyniesie Ci prawdziwe życie, a dla mnie najpiękniejsze zwycięstwo, które odniosę w królestwie woli Bożej. Dlatego zaufaj mi i bądź odważna. Nieufność to cecha tchórzy i tych, którzy nie są naprawdę zdecydowani, by odnieść zwycięstwo. Dlatego nieustannie pozbawieni są oręża, a bez oręża nie można odnieść zwycięstwa i jest się zawsze niestałym i chwiejnym w czynieniu dobra.
Córko moja, posłuchaj mnie. Kontynuowałam swoje życie w świątyni oraz małe wyskoki tam na górę do swojej niebieskiej ojczyzny. Posiadałam prawa córki do składania małych wizyt swojej Bożej rodzinie. Czułam, że Bóg przynależał do mnie w większym stopniu niż ojciec. Ale jakim zaskoczeniem było dla mnie, gdy w czasie jednej z moich wizyt boskie osoby powiadomiły mnie, że ich wolą było to, abym opuściła świątynię i zgodnie z obowiązującym w owych czasach zwyczajem związała się węzłem małżeńskim ze świętym człowiekiem imieniem Józef i udała się razem z nim do domu w Nazarecie i tam zamieszkała. Córko moja, w tym okresie mojego życia pozornie się wydawało, że Bóg chciał poddać mnie próbie. Nie kochałam nigdy nikogo na świecie, a ponieważ wola Boża rozpostarła się w całym moim bycie, moja ludzka wola nigdy nie dokonała nawet jednego aktu życia. To też nie było we mnie ziarna ludzkiej miłości. Jak więc mogłam kochać mężczyznę, niezależnie jak bardzo świętego w porządku ludzkim? Prawdą jest, że kochałam wszystkich i owa miłość wobec wszystkich była tak wielka, że moja miłość matki nieusuwalnymi literami z ognia wypisała mi ich wszystkich jeden po drugim w moim matczynym sercu. Ale wszystko to było w porządku miłości Bożej, ponieważ miłość ludzką w porównaniu do Bożej można nazwać cieniem, odcieniem, atomem miłości. A jednak, droga córko, coś, co pozornie wydawało się próbą, jakby czymś obcym dla świętości mojego życia, Bóg wspaniale wykorzystał, aby zrealizować swoje plany i udzielić mi łaski, której tak gorąco pragnęłam, to jest zstąpienia Słowa na ziemię. Bóg dał mi opiekę, ochronę i pomoc, tak aby nikt nie mógł powiedzieć słowa na mój temat i na temat mojej prawości. Święty Józef miał być współpracownikiem i opiekunem, który miał się troszczyć o tak niewiele z tego, co człowiek potrzebuje. Miał być cieniem Ojcowstwa Niebieskiego, w którym miała się ukształtować nasza mała niebieska rodzina na ziemi.
Pomimo zaskoczenia natychmiast wypowiedziałam fiat, wiedząc, że wola Boża by mnie nie skrzywdziła, ani nie zaszkodziła mojej świętości. Och, gdybym chciała uczynić choćby jeden akt swojej ludzkiej woli, nawet pod pozorem, że nie chcę poznać męża, przekreśliłabym plany przyjścia Słowa na ziemię. To nie różnorodność stanów szkodzi zatem świętości, ale brak woli Bożej oraz niespełnianie obowiązków w stanie, do którego Bóg powołuje stworzenie. Wszystkie stany są święte, małżeński również, pod warunkiem, że jest w nich obecna wola Boża i prawdziwa ofiara swoich własnych obowiązków. Ale większość ludzi jest leniwa i opieszała i nie stają się święci, co więcej, ze swojego stanu jedni czynią czyściec, a inni piekło. Gdy się dowiedziałam, że mam opuścić świątynię, nie powiedziałam nikomu ani słowa, oczekując, że sam Bóg tak ułoży zdarzenia, abym mogła spełnić Jego godną uwielbienia wolę. I tak rzeczywiście się stało. Przełożeni świątyni wezwali mnie i powiedzieli mi, że zgodnie z ich wolą i obowiązującym w owych czasach zwyczajem powinnam się przygotować do zaślubin. Zgodziłam się. Cudownym zrządzeniem losu spośród wielu wybór padł na świętego Józefa. W ten sposób małżeństwo zostało postanowione, a ja opuściłam świątynię. Tak więc proszę Cię, córko mojego serca, niech we wszystkim leży Ci na sercu jedynie wola Boża, jeśli chcesz, aby Boże plany wobec Ciebie zostały zrealizowane. Dusza. Niebieska Królowo, Twoja córka Tobie się powierza. Moim zaufaniem chcę zranić Twoje serce. Niech ta rana stale powtarza w Twoim matczynym sercu fiat, fiat, fiat. Tak nieustannie mówi do Ciebie Twoja maleńka córka. Ofiara. Dzisiaj, aby mi oddać cześć, przyjdziesz na moje kolana i odmówisz piętnaście razy chwała Ojcu, aby podziękować Panu za wszystkie łaski, których mi udzielił w ciągu tych piętnastu lat mojego życia, a zwłaszcza za to, że dał mi za towarzysza człowieka tak świętego, jakim był święty Józef. Modlitwa. Potężna Królowo, daj mi oręż, abym poszła w bój i pozwoliła woli Bożej odnieść nade mną zwycięstwo.